Witam Was serdecznie w ten piątkowy dzień. W ten najukochańszy nawet dzień. Wczoraj to gdzieś mnie zabrali na tą męską wyprawę. Ubrany jak na lato, a pogoda taka wczesnojesienna albo początki wiosny. Po prostu zmarzłem i to bardzo. Trwało to tak z kilka godzin. Dodatkowo nie rozumiem YouTube'a i ich shortsów, że ten shorts akurat się wybija, a inne nie. A inne tak średnio. Mamy piąteczek, a to oznacza, że dzisiaj live'ik będzie. Dodatkowo film wleciał, więc zachęcam do obejrzenia, jak ktoś tu jest nowy. Piątek rano można zacząć tylko jednym, smacznej kawusi. Dobra kawusia. Znowu dzisiaj będzie taka sama pogoda jak wczoraj. Wyzwanie takie robię, budzę się tak siódma, ósma rano, w ten okres wakacyjny. Raz wychodzi, a raz nie. Średnia to tak ósma czterdzieści pięć. Miłego piątkowego dnia.